Benidorm, Finestrat oraz Villajoyosa, a także liczne udogodnienia są na wyciągnięcie ręki. Nazywam się Klaudia Koza i jestem doradcą do spraw nieruchomości w Costa Agent. A dziś przedstawię Ci nowoczesny kompleks apartamentowy, który powstaje w spacerowej odległości od pięknej piaszczystej plaży, sklepów, kawiarni i restauracji, więc pod ręką masz dosłownie wszystko. Nowoczesny kompleks mieszkaniowy powstający w tej okolicy oddany do użytku będzie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Znajdziemy tutaj mieszkania z dwiema sypialniami, wszystkie komfortowe, przestronne i oczywiście, jak przystało na hiszpański standard deweloperski, w pełni wykończone. W cenie otrzymujemy także klimatyzację, zabudowę kuchenną, sprzęt A G D, wyposażenie łazienek oraz szafy wnękowe. I warto też wspomnieć, że miejsce parkingowe również mamy w cenie. Poza apartamentami na kompleksie do dyspozycji będziemy mieli dwa baseny, siłownię zewnętrzną, parking dla rowerów, tereny zielone oraz parking dla samochodów. Mieszkańcy pięter od czwartego w górę będą mogli także cieszyć się widokiem na morze. Dzięki lokalizacji blisko pięknej i piaszczystej plaży z lazurową wodą, nieruchomość ta idealnie sprawdzi się na wakacyjny wynajem, jak i do stałego zamieszkania. W pobliżu znajdziesz duże centrum handlowe, a kierując się w stronę plaży także liczne sklepy, kawiarnie i restauracje. Mamy tutaj także sklep oferujący polskie produkty. Ponadto dwa razy w tygodniu przy plaży Calle de Finestrat odbywa się targ, na którym zakupić możesz lokalne produkty. Okolica oferuje także wiele atrakcji. Mamy park rozrywki Terra Mítica, Aqualandię czy różne pola golfowe. Do lotniska w Alicante dojedziemy stąd w zaledwie trzydzieści pięć minut samochodem. Prezentowany dziś kompleks to nowość na rynku nieruchomości na wybrzeżu Costa Blanca. Jeśli wzbudził też Twoje zainteresowanie i chcesz poznać więcej szczegółów, nie wahaj się ze mną skontaktować. Tę oraz inne oferty w różnych budżetach cenowych znajdziesz na naszej stronie costa agent kropka com. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z najnowszymi ofertami nieruchomości z hiszpańskich wybrzeży.